Partnerem programu jest firma Lark. Na program zaprasza firma Smeg.
Sponsorem programu jest firma Traditional Polish Style z Olkusza, producent naczyń emaliowanych i z powłoką teflon. Nasza polska tradycja.
Kochani, jesteśmy z powrotem na wizji. U nas bardzo aromatycznie, u nas naprawdę wszystko realnie pachnie, realnie smakuje. I to jest realny program, w którym możecie ugotować razem z nami, a żeby to zrobić, musicie polubić fanpage To do Garów, włączyć livestream, napisać świetny komentarz o programie To do Garów i wtedy zaraz na koniec programu wybierzemy osobę, która będzie gotowała
To jest chyba dobra już.
Chyba tak.
z nami. A jeśli masz ochotę wygrać powerbanka, proszę.
Może nie.
Wchodzimy na antenę stacji To TV. Jesteśmy dostępni ogólnopolsko. I patrzymy na treść. Wysyłamy SMS o treści. To odpowiedź. Co jest w mozzarelli i z czego jest zrobiona. I oczywiście prawidłowe odpowiedzi zostaną wybrana jedyna i nagrodzona tak jak tydzień w tydzień powerbankiem.
Powerbankiem!
Oczywiście szykujemy dla Was lepsze jeszcze nagrody. Kochani, Zosię Gil pozdrawiamy, Damiana Kordas, Sebastiana.
Tutaj Kiry...
Poczekajcie, ja przewinę, bo ja tu muszę pozdrawiać, wiecie, żeby nie było.
A Damian
Rafał Krasoń, Chris MD, San Sandy Druśka, witam, Aneta Aneta, Niemcy, Edyta Starzyńska, Paweł Waluś,
Waluś. Julia Słowik.
tak, Julia Słowik, Paweł Rybczyński, Kasię Kandybę Jędrzejewską Włocławek, Paweł Waluś jeszcze, Gabi Rakoczy, Krystian Spence, Marcin Mi, Angelika Dzięciołowska, ktoś tutaj nam proponuje tatuaże, Rafał Mrowa, Milena Burkit, Adrian Jary, Łukasz Rojek, Rafał Krasoń, Dawid Klama, Gabi Rakoczy, więc Przemek Bandolko, Dariusz Plura.
Mamy pozdrowienia z Niemiec. Krasoń.
Pozdrawiamy Dariusza Plurę.
Pozdrawiamy.
Monia!
Pozdrawiamy w ogóle was wszystkich. Klaudię Zawadkę pozdrówcie. Pozdrawiamy Klaudię Zawadkę. Pozdrawiamy Martę Piotrkowską.
Chyba już.
Piotkowska, przepraszam. Paweł Waluś znowu czeka na foto ode mnie. Będziemy robić tatuaże. Kochani, tu się już kończy.
Monia!
Tak, ja poproszę tą piersiątką.
Czy to już?
Słuchajcie, zobaczcie. Znajdę ten swój magiczny widelec.
Proszę.
Tutaj mamy sos szpinakowy, proszę.
To ci położyć?
Tak. Tu mamy pierś w delikatnym pieprzu. W delikatnym pieprzu z mozzarelką. Proszę. Jest, zrobiło się pięknie.
Słuchajcie, ja was przepraszam, ja po prostu jestem dzisiaj troszkę chora, no ale tak bywa.
Dopadła cię alergia.
Nie, w ogóle jestem po prostu przeziębiona, dzieci chore. O, poczekajcie. Hop. I na tą mozzarellkę z tym kurczaczkiem, na sos szpinakowy. Do tego, o, patrzcie, jak się ciągnie, patrzcie.
Słuchajcie, jak tutaj...
Patrzcie, patrzcie, to jest naprawdę realny program. Widzicie to?
Ale jak pachnie tutaj, słuchaj.
Do tego prosta bagietka. Proszę. Do moczenia w sosie, tak trochę po włosku, proszę. I mamy kolejny przepis. Pierś z mozzarellą, do tego pieprz, oczywiście tylko i sól, i czerwona papryka, jeżeli chodzi o doprawienie. Sos szpinakowy, czyli świeże liście szpinaku, do tego czosnek, sól i pieprz. Rewelacja prosta, zrobiliśmy to w jakieś 7-8 minut. Kochani, teraz was zapraszam na teledysk Kama Sutra.
Kama Sutra.
Kasa, Kama Sutra, kasa ekstra klasa. Kto wygrał 60 milionów? Ej, kto wygrał 60 milionów? Piszcie do nas. <laughs>
Każdego dnia rozpieszasz mnie, tyle chcesz mi dać. W luksusach twych rozpływam się, na wiele dziś się stać. Pociąga mnie twa kasa, Mercedes ekstra klasa. Te twoje many, many kusi mnie. Oh yeah. Pociąga mnie twa kasa, wciąż jestem na nią łasa. Gdy spełniasz me zachcianki, więcej chcę. Pociąga mnie twa kasa, Mercedes ekstra klasa. Te twoje many, many kusi mnie. Oh yeah. Pociąga mnie twa kasa, wciąż jestem na nią łasa. Gdy spełniasz me zachcianki, więcej chcę. Oh yeah. Nie pytaj już, co czuję, gdy mam to, czego chcę. Nie dotyk twój, nie mocny styl, ty wiesz, co kręci mnie. Pociąga mnie twa kasa, Mercedes ekstra klasa. Te twoje many, many kusi mnie. Oh yeah. Pociąga mnie twa kasa, wciąż jestem na nią łasa. Gdy spełniasz me zachcianki, więcej chcę. Pociąga mnie twa kasa, Mercedes ekstra klasa. Te twoje many, many kusi mnie. Oh yeah. Pociąga mnie twa kasa, wciąż jestem na nią łasa. Gdy spełniasz me zachcianki, więcej chcę. Oh yeah.
Money, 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 money. Money, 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 money. Pociąga mnie twa kasa, Mercedes Ekstraklasa. Pociąga mnie twa kasa, wciąż jestem na nią łasa. Pociąga mnie twa kasa, Mercedes Ekstraklasa. Twoje money, money kusi mnie. Pociąga mnie twa kasa, wciąż jestem na nią łasa. Gdy spełniasz me zachcianki, więcej chcę. Pociąga mnie twa kasa, Mercedes Ekstraklasa. Twoje money, money kusi mnie. Pociąga mnie twa kasa, wciąż jestem na nią łasa. Gdy spełniasz me zachcianki, więcej chcę. Money, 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 money.
Zacznijmy kolejny raz od pozdrowień. Więc mamy tutaj Łukasz Gąsiewski, Marta Żaczek, Monia Najlepsza, Zosię Gil pozdrawiamy, Klaudię Zawadę, Paweł Waluś, Paulina Będka, Piotr Szymaniec, też serdecznie cię pozdrawiam. Krzysztof Spęc, Tomasz Wyderko, Monia Żaczek, Krystian Spęc, Katarzyna Ferenc, pozdrawiam Katowice jeszcze raz, ale jesteście w porządku, Edyta Starzyńska, Daniel Stańczyk, Maciej Piskosz, Łukasz Rojek, Marta Podgórska, Magdalena Nachły, pozdrawiam. Krystian Spence, jakbym wygrał, zaprosił was na ciacho. Ja apeluję, kto wygrał w Totolotka? Żeby nie było, żeby nie, my się o tym nie dowiemy po prostu. Chcielibyśmy bardzo się dowiedzieć. A teraz wróćmy do jedzenia. Mamy. Proszę, ja podniosę, bo to tak trudno w tym studiu.
Może ci pomogę.
Tak, weź jedno. Kasia, proszę.
Zobacz.
Proszę. Pierś z mozzarellą, z samą solą, z samym pieprzem. Na sosie szpinakowym ze świeżych liści. Tu mamy łososia takiego zamoczonego w tym sosie szpinakowym. W samej soli, w samym pieprzu i odrobina tylko skropiony winem i cytryną.
Naprawdę.
Rewelacja. Do tego mamy bagietkę i możemy jeść. Dlatego Kasia tak je, tak? Pozdrawiamy. Zapraszamy oczywiście. Pamiętajcie, że ile mozzarelli jest mozzarelli, z czego składa się mozzarella, do was mówię. Włączamy antenę do TV, znajdujemy na boku, na lewym, prawym, na dole, nie wiem jak w reżyserce włożą.
Pozdrowienia z Belgii.
Pozdrawiamy Belgię. Odpowiedź na pytanie, ile mozzarelli z mozzarelli, plus następny konkurs tu i oczywiście w tym wygrywamy
Powerbanko!
I jeszcze jeden konkurs. Lubimy stronę na fanpage'u To do Garów. Piszemy fajny komentarz i wygrywamy gotowanie z nami. Już w środę pierwszy nasz wariat będzie z nami gotował. Ciekawe, co on ugotuje. Więc u nas jest otwarta kuchnia.
Cały czas piszcie.
Piszcie do nas, moi drodzy.
Fajne komentarze.
Pozdrawiamy jeszcze Julii Słowik, Asia Siennicka. Pozdrowienia z Łomży. Zapraszam was serdecznie do Tarnowa. Nas zaprasza Julii Słowik. Edyta Starzyńska, uwielbiam i pozdrawiam. Gabi Rakoczy. Kochani, jesteście cudowni. Naprawdę, to jest takie miłe, że tyle osób jest z nami.
Dziewczyny, a co byście zrobiły, gdybyście wygrały te 60 milionów?
Jak gdybym wygrała 60 milionów, to...
Ja musiała dojść do siebie chyba.
Nie, ja ostatnio powiedziałam tak, uczciwie wam mówię. Chciałabym wygrać milion. Niech wygra 60 osób. Milion starczy. A co bym zrobiła? Wpadłabym do sklepu zwanego narzędzia gastronomiczne i wykupiła pół sklepu po prostu. Garnki nowe, nowe jakieś robociki, piekarniki, opiekacze, noże bym sobie kupiła nowe.
Wow.
Co jeszcze bym kupiła?
To za 60 milionów takie noże, które same kroją.
Nie, takie, którym ja będę kroić. Jakieś super fartuchy bym sobie robiła i jeszcze dużo rzeczy bym zrobiła, ale na pewno stricte kulinarne. No i mojemu dziecku kupiłabym kino, bo obiecałam swojemu synkowi Tristanowi, że jak wygram w Totolotka, to postawię mu kino. Więc na pewno musiałabym postawić kino.
Wow.
<laughs> Kochani, jeszcze raz pozdrawiam Asię Siennicką z Łomży, a my teraz zapraszam was na teledysk After Party Zjem cię na śniadanie. Kto ma ochotę nas zjeść na śniadanie? Kto?
No.
Wy? Jesteśmy chętni. Ja się skropię resztką cytryny.
A ja bagietkę.
Bo ty jesteś dla mnie najpiękniejsza, w moim życiu ciągle najważniejsza. Jesteś grzechem słodkim pożądaniem. Zjem cię dzisiaj, zjem cię na śniadanie. Tak długo się o ciebie starałem, nosiłem kwiaty, nic w zamian nie chciałem. Tylko twoich ust i twego serca, kochana ma. Cały świat widzę w tobie, bo jesteś mym aniołem. Cały świat widzę w tobie, bo jesteś mym aniołem. Bo ty jesteś dla mnie najpiękniejsza, w moim życiu ciągle najważniejsza. Jesteś grzechem słodkim pożądaniem. Zjem cię dzisiaj, zjem cię na śniadanie.
Tak długo się o ciebie starałem, na twoim punkcie totalnie zwariowałem. Pragnę twoich ust i twego serca, kochana ma. Cały świat widzę w tobie, bo jesteś mym aniołem. Cały świat widzę w tobie, bo jesteś mym aniołem. Bo ty jesteś dla mnie najpiękniejsza, w moim życiu ciągle najważniejsza. Jesteś grzechem, słodkim pożądaniem. Zjem cię dzisiaj, zjem cię na śniadanie. Bo ty jesteś dla mnie najpiękniejsza.
1. Kochani, więc jesteśmy. Oczywiście teledysk był świetny. Ja w tej chwili mogę powiedzieć tylko jedno.
Uwaga, uwaga.
To jest ten moment, kiedy przedstawię wam dania. <laughs> Sałatka z zblenderowaną gruszką, żurawiną, do tego ser pleśniowy kozi. Zróbcie bardzo prosty sok z malin, z musztardą francuską, oliwą i sokiem z cytryny. Proste, banalne i super smakuje. Do tego mamy sos szpinakowy ze świeżych liści szpinaku. Do tego mamy pierś z kurczaka z mozzarellką w środku, posypane tylko solą, pieprzem, więc bardzo smaczne i dobre. Łososia, delikatnie go skropionego cytryną, winem, solą, białym pieprzem i oczywiście sos szpinakowy do tego. Moi kochani, w tym czasie chciałabym wybrać, pamiętajcie, żeby udostępniać naszą transmisję zawsze, jesteśmy w poniedziałki, środy i piątki o godzinie 12 na antenie telewizji To TV.
To TV.
Lajkujemy nasz program To do Garów. Mówimy znajomym, jak to super jest To do Garów, dlatego że tu jest nic nieudawane. Teraz wylosujemy powerbanka.
Dokiego pozdrawiamy, Dokiego pozdrawiamy.
Kto wygrywa powerbanka?
Tam, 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 tam,
Uwaga.
I od razu tu się pisze.
tam, tam.
Wygrywa numer początkowy 515, a końcówka 432.
32.
Mozzarella jest to włoski ser <coughs> podpoduszkowy, niedojrzewający, produkowany z mleka bawolego, ewentualnie krów mlecznych.
Czyj to numer?
Jej smak jest delikatny, konsystencja kremowa. Brawo! 515, końcówka 432.
Brawo!
Czyj to numer?
Prosimy o kontakt na Facebooku.
Daniel Stańczyk, pozdrówcie Dokiego.
Dzisiaj wysyłamy.
Pozdrawiamy Dokiego serdecznie. Z Chris, już wyniki? Kasia jest świetna, ma śliczne oczy, Łukasz Rojek, Mateusz Wasiak, mniam, Ewelina Paruzel, cześć kolego, cześć koleżanko.
Cześć, cześć.
A, <coughs> powiedz Pawle, przepraszam, kto wygrał wizytę i gotowanie u nas w studio?
Uwaga!
Tam, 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 tam.
Najlepszy komentarz.
To do garów.
Przeczytam na razie komentarz. Wymarzona kuchnia Moni 100 TV. Taka smaczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś w sobie ma. Zjawiskowa. Dlatego oglądam ją zawsze z przyjemnością. O. Pozdro od wariatki, co z mikserem w kuchni tańczy. Jesteście the best. Jest to Zuzis P.
Brawo, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie.
Prosimy o kontakt u nas na fanpage'u w celu umówienia się numeru telefonu, w celu umówienia się wizyty u nas w studio.
Wygrałaś udział.
Moi kochani, zapytam tylko reżyserki, ile mamy minut?
Ile serduszek tam dają?
Mamy pół minuty, więc co wam mam powiedzieć? Dziękuję wam bardzo, wam dziękuję, wam dziękuję. Pamiętajcie, to jest raczkujący program, który startuje. Bądźcie z nami, oglądajcie nas, wysyłajcie swoje przepisy, wysyłajcie zdjęcia z naszych przepisów.
Jak oglądacie nasz program?
Tak, twórzcie tą kuchnię razem z nami.
Piszcie, co chcielibyście ugotować.
Jest nam, tak, co chcielibyście ugotować. Dajemy wam wiele możliwości. Za chwilę wychodzimy na miasto, wtedy będziecie mieli jeszcze łatwiejszy do nas dostęp. My nie jesteśmy zamknięci, jesteśmy dla was. Kuchnia to do garów to jest pasja, którą noszę w sobie od zawsze, ale to nie jest sztuczna pasja i kij tam, gdzie nie potrzeba.
Absolutnie.
To jest pasja do gotowania i robienia normalnych rzeczy.
Z którą się dzielisz pasją. W fajny sposób.
Tak, dzielę się. Ci, co próbują moje jedzenia, próbują, wiedzą. Zapraszamy. Poniedziałki, środy i piątki, godzina 12. Muszę kończyć, bo oni mnie gonią. Zostajemy jeszcze na live streamie. Gratuluję wygranych.
A ja zapraszam
Do zobaczenia w środę.
Wbijajcie na live streama to do garów.
A teraz zapraszam na teledysk Bartka, Pecław, Miłość w rytmie, disco.
i na diskostację. Do diskostacji wszystkich zapraszam.
Disco!
Pa!
On wesoły, ona piękna, mieli pewnie naście lat. W jednym mieście, w jednym parku podarował jej kwiat. Drogie brylanty i cukierki, złoto bombonierki, rzucał co dzień do jej stóp. I ciągle szeptał, kocham ciebie, i co tu dodać, sam już nie wiem. A kiedy czasem coś pękało, to jedno zdanie pomagało. A teraz chodź, przed nami cała noc. Gdy jesteś ze mną, jakoś wszystko gra. Podaj dłoń i poczuj nową moc. Miłość w rytmie disco połączy nas. Teraz chodź, przed nami cała noc. Gdy jesteś ze mną, jakoś wszystko gra. Podaj dłoń i poczuj nową moc. Miłość w rytmie disco dziś bawi nas. Znamy przecież tę historię, że to miłość aż po kres. Zapatrzeni w swoje oczy, czasem inaczej jest. Bo tu patelnia i talerzyk, nawet nie uwierzysz, leci w jego stronę znów. I już nie słychać kocham ciebie, i jakoś dziwnie nie chcą siebie.
Więc kiedy bywa gorzej, to jedno zdanie ci pomoże. A teraz chodź, przed nami cała noc. Gdy jesteś ze mną, jakoś wszystko gra. Podaj dłoń i poczuj nową moc. Miłość w rytmie disco połączy nas. Teraz chodź, przed nami cała noc. Gdy jesteś ze mną, jakoś wszystko gra. Podaj dłoń i poczuj nową moc. Miłość w rytmie disco dziś bawi nas. O, nie zawsze przecież jest kolorowo. Już bierzesz nogi za pas, do dechy wciskasz gaz, a wystarczą słowa dwa. A teraz chodź, przed nami cała noc. Gdy jesteś ze mną, jakoś wszystko gra. Podaj dłoń i poczuj nową moc. Miłość w rytmie disco połączy nas. Teraz chodź, przed nami cała noc. Gdy jesteś ze mną, jakoś wszystko gra. Podaj dłoń i poczuj nową moc. Miłość w rytmie disco dziś bawi nas.
Partnerem programu jest firma Lark. Na program zaprasza firma Smek.
Sponsorem programu jest firma Traditional Polish Style z Olkusza, producent naczyń emaliowanych i z powłoką teflon. Nasza polska tradycja.